Cześć, nazywam się Zuza. Dzisiaj będziemy pracować nad otwarciem bioder. Zaczniemy od klęku podpartego, od rozgrzewki. Staraj się jak najmocniej otwierać kolano i robimy sobie takie krążenie. Trzymaj ciężar ciała po środku. Jeszcze 5, 4, 3, 2, 1. Zmiana nogi. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pies z głową w dół, kolana nad podłogą. Jeszcze 3 powtórzenia. 2. I ostatnie. Zostań w dole. Poginaj jedno, drugie kolano naprzemiennie. Wróć do klęku podpartego. Teraz weźmiemy sobie jedną kostkę i teraz praca nad aktywacją pośladka w aktywnym zakresie.
Dziewiąte powtórzenie i ostatnie. Dziesiąte, zatrzymaj, zostań. I dół. Zmiana strony. Otwórz. Jeszcze dwa powtórzenia. I ostatnie. Luz. Bardzo dobrze. Przejdziemy sobie teraz na bok. I teraz podnoszę stopy i mocno otwieram kolano. Znowu pośladkowy średni pracuje. Trzymam tutaj aktywny brzuch, cały czas pępek do kręgosłupa. Zatrzymanie i pogłębienie. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i luz. Wykręcamy stopy, pięty razem, palce na zewnątrz, bazę i dół. Chcemy kierować nogę za ramię. Pamiętaj, żeby doprostować nogę, dociągnąć ładnie palce, puent. Góra. Raz, dwa. Zatrzymuję nogę i chcę przyciągnąć jak najmocniej na siebie. Mogę tutaj użyć gumy.
I będzie druga noga. Zaczniemy sobie od leżenia na boku, od zgiętych kolan. Podnoszę stopę i pracuję kolanem na zewnątrz. Jak najmocniej spięty brzuch, jak najbardziej staram się otworzyć kolano za ramię i pogłębienia. I luz, wyciągam nogi i wymachy ze stopą flex. Jeszcze 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i ostatni zatrzymuję, zostaję. Dociągam nogę na siebie, albo ręką, albo przyciągam sobie taśmą. Jeszcze 3 i 2 i 1. Luz. Bardzo dobrze. I teraz przejdziemy do pozycji gołębia. Rozciągniemy jeden pośladek, jedna stopa przed sobą. Najpierw tutaj możemy popracować tak, że domykam biodro, wracam, zostaję po środku i powoli w dół.
Wydłużam cały czas plecy. I teraz przyciągamy piętę do pośladka. I będzie zamiana nogi. Najpierw domykanie biodra i do przodu. Wracam, przyciągam stopę do pośladka. Super. I teraz przejdziemy sobie do pozycji 90-90, czyli kąty proste, kolano w linii z piętą, kolano w linii z piętą. Wyciągam plecy do góry i otwieram jak najmocniej kolano za siebie. Aktywny znowu pośladek, on nam pomaga odwieść kolano. Staram się jak najmniej robić to, czyli skręcać, jak najbardziej trzymać plecy. I teraz rotacja wewnętrzna w drugą stronę. Staramy się samą nogę podnosić, bez pracy miednicą. I teraz ręce razem, próbujemy wejść i wrócić. Zostajemy, wypychamy biodra, wracam. Poprawiam stopę, przechodzę do przodu, wyciągam ręce, oddycham.
Wydłużam kręgosłup, ręce sięgają na skos. I wracam do góry. Teraz trzymam prosty plecy, pięty w jednym miejscu, kolana jak najbardziej otwieram i przechodzę z jednej strony na drugą. I teraz powtórzymy wszystko z drugiej nogi. Na początku otwarcie kolana i w drugą stronę. I teraz podnosimy się, wypychamy miednicę i wracamy. Zostań, wypchnij biodra, wróć. Wyciągamy się. Ręce na skos do stopy. I teraz zamkniemy kolana. Tutaj mocno domkniemy. I teraz będziemy wypychać biodro i wypychać. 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 I teraz razem stopy robimy motylka. Robimy skłon do jednego boku, dociążymy drugą nogę i zmiana strony. I znowu.
I druga strona. Dobrze. I teraz jedną nogę otworzymy. Druga noga jak najbliżej ciała. I też sięgam w dal. I wydłużam. Znowu jak najbardziej brzuchem na udo. I zmienimy nogę. Wyciągam się w dal. I zmieniam. I teraz robimy szeroki rozkrok. Najlepiej podłożyć kostkę pod pośladki. I będziemy pracować takie przodopochylenie, podwijanie, czyli praca miednicy przód, tył. Na kostce będzie nam łatwiej wyczuć ten ruch, zrobić go. Dobrze. Teraz ręce splecione z tyłu i możemy albo zostać na kostce, albo zejść z kostki i będziemy sięgać brzuchem do podłogi. I zostaję jak najniżej mogę. Możemy tutaj położyć ręce na przedramionach, zostać. I kto może do szpagatu pełnego, to może przejść. Jeszcze chwilkę. I schodzę z tej pozycji spokojnie. Przejdę teraz do żaby. Czyli będziemy otwierać, rozsuwać sobie jedno kolano, drugie kolano w linii z biodrem. I zostaniemy jak najbardziej tutaj rozsunąć kolana. I dociążam miednicę do podłogi. I możemy teraz popracować sobie właśnie biodrami do przodu, do tyłu. I dociążamy miednicę.
Możemy teraz stopy do siebie. Wrócić. Teraz podnoszę sobie skręt mocny. Skręt i skręt i skręt, skręt i skręt. Na proste ręce. Teraz spinam pośladki, lekko podnoszę się do góry i wydech. Spinam i wydech. I wydech. I znowu wracam na przedramiona. Pobędziemy trochę w tej pozycji. I powoli schodzę. Siadam na piętach, wyciągam ręce. Odpoczywam. Możesz poprzenosić ciężar. I ręce do jednej strony, do jednego boku. I zmieniam na drugi bok. Super. I teraz przejdziemy sobie na jedno kolano, druga noga do boku. Będziemy schodzić i wracać. To kolano nie może wychodzić poza palce. Wydech. Zostaję. Dociążam. Chcę jak najbardziej otworzyć kolano. I trzymam. Mogę jeszcze niżej zejść. Cały czas kolano kieruję za ramię. Nogę prostuję. I teraz sobie przechodzę rękoma, przenoszę ciężar ciała bardziej, żeby nie zostać na jednym boku, tylko po środku. I przechodzę taki pół żaby. Kolano, kostka, kolano, biodro w jednej linii.
I powoli schodzę z tej pozycji. To będzie zmiana nogi. Tutaj ta ręka nam pilnuje, żeby kolano nam się nie zamykało do środka. Jeszcze 5 powtórzeń. I 4. I 3. I 2. I ostatni zostaje w dole. Mogę niżej jeszcze zejść, ale cały czas pilnuję prostych pleców. I powrót. Teraz przejście na plecy. Otworzę kolana. Kolana w linii z biodrami. I teraz będę próbować prostować jedną nogę i prostować drugą nogę. I teraz dwie nogi równocześnie prostuję i wracam. Prostuję i wracam. Prostuję, wracam. I na chwilę zamkniemy, przyciągniemy na siebie. Możemy zamknąć kolana, do środka docisnąć. Wracamy, otwieramy. Doprostowujemy, ręce do boku i powoli zamykamy nogi. I otwieramy. Tylko nie puszczamy luźno. Cały czas spięcie mięśni i na spięciu w dół.
Jeszcze 7 powtórzeń. Uginam i teraz znowu zamknę. Docisnę kolana do siebie. I teraz kolana bardziej na siebie. Czyli już będziemy bardziej tutaj kierować na siebie. Chwycę za palce albo za łydki, jeśli nie sięgam. I teraz chcę mocno kolana kierować do podłogi. Dociskam. Ważne tutaj jest, żeby dół pleców nam się nie odrywał, czyli dół pleców chcę wklejać do podłogi. I teraz tyle, ile mogę, prostuję nogi. Wracam. Prostuję do takiej fałki i wracam. I ostatni. Zamykam. Podnoszę nogi i kolano w kolano. Przyciągam stopy na siebie, tak żeby poczuć teraz rozciąganie pośladka. I zmiana. I teraz zostaję sobie w takiej żabce, motylku. Rozluźniam barki, szyję, zamykam oczy i skupiam się na wdechu i wydechu. Czuję, jak rozluźniam całe ciało. Czuję właśnie, jak z każdym wydechem oddech się uspokaja.
Jeszcze 5 głębokich oddechów. Zamykam nogi, przyciągam i robię wdech. I dziękuję za wspólny trening.